Oto jogurt Jogobella od firmy Zott, smak brzoskwiniowy. Tutaj mamy przedstawienie brzoskwinia, także tytuł Jogobella. Na okładce to samo, informacja, że produkt polski. Mamy informację o tym, że zawiera on ekstra duże kawałki owoców, wysoka jakość jogurtu, a także jest bez konserwantów. Tutaj mamy podane składniki, a także przeciętna wartość odżywcza w 100 gramach. Ok. I pozwolę sobie... Ech. Świetny. Tak więc to był unboxing jogurtu Jogobella o smaku brzoskwiniowym. A tym z Was, którzy się jeszcze nie połapali, przypominam, że jest dzisiaj 1 kwietnia, czyli prima aprilis.